Stifler, mam do ciebie pytanie, bo ty napisałeś biografię swojego czasu.
Mhm.
Głośną, znaczy było o niej, było o niej du- dużo. Powiedz mi, taką książkę, która jest ciężka, trudna, momentami nawet bym powiedział bardzo rozpaczliwa, pisze się po to, żeby kogoś ostrzec, czy żeby zwrócić na siebie uwagę? No bo ty tam dosyć mocno piszesz. Kryształowy chłopak, taki był tytuł?
Tak, no, no.
No. Żeby, krótsze pytanie. E, po co napisałeś tą biografię?
No właśnie, żeby... Znaczy ja, ja już sobie to postanowiłem, jak jeszcze, jak jeszcze leciałem, nie? Że, że sobie w jakimś momencie to, to zrobię, a jak już wiedziałem, jak już przestanę lecieć, że zrobię to w momencie, kiedy, kiedy będzie tysiąc dni, odkąd nie ćpam, nie?
Aha. Aha.
No, no i w ogóle...
I ile minęło teraz dni?
Yy, więcej, nie? Niż tysiąc. Już jest, no...
Jakoś ci nie ufię, naprawdę?
A dzisiaj? Dzisiaj grzecznie?
No, no.
Masz takie błyszczące oczy.
Nie.
Bo jest kryształowy.
<laughs> Nie przekonał mnie! Nie przekonał mnie. Nie, chodzi mi o to, że wiesz, to jest opowieść o uzależnieniu od, me, od mefedronu.
Tak, nie, żeby to... Ja, ja to, ja to tak, ja napisałem...
A ja wiem, co to znaczy mefedron. Znaczy, czytałem w internecie.
No.
No.
Znaczy nie, ja to zrobiłem, żeby to ostrzec, nie?
Kogo?
No jak, jak, nawet jeżeli jedna osoba po przeczytaniu tej książki by, by przestała ćpać, no to, to już jest sukces, nie?
Mhm. A myślisz, że tak jest? Bo...
No tak, już wiele osób mi tak pisało, nie?
Że co?
No, że po przeczytaniu, albo nawet jakaś matka, jakiś tam ten, no, że, że przestali po prostu ćpać, nie? Że, że trafiło to do nich.
Aha. Nie, bo zastanawiam mnie, czy, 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 czy czujesz jakiś rodzaj odpowiedzialności za to, kim jesteś, bo jesteś bardzo wyrazistą osobą. Tak jak Trypson.
Mhm.
Pamiętacie Trypsona swojego czasu? Z jakim...
Przyjaźnimy się z nim.
No więc właśnie, był tutaj i ja dopiero wtedy zrozumiałem, że naprawdę on ma jakiś rodzaj fajnej magii w sobie, telewizyjnej. Jest wariatem, ale takim kolorowym. I ty niestety trochę jesteś podobny, wybacz słowo niestety. Czyli ludzie patrzą, jak ty żyjesz, mówią, ja też tak chcę.
Mhm.
Czujesz się wzorem?
Tak, no. Dlatego ja na przykład...
Przepraszam, ja bardzo proszę wszystkie dzieci, bardzo proszę U P C o wyłączenie dzieciom wszyscy internetu.
Na przykład jak ja nagrywam coś na Instastory, no to przekazuję tylko pozytywne, pozytywne rzeczy, nie? Taką pozytywną energię, nic złego tam nie, nie ma, nie?
Aha. A na przykład y, często opowiadasz o seksie z prostytutką, która nie miała górnej jedynki?
No jak ktoś pyta, to tak, nie?
Tak napisałeś?
No, ale to też w wywiadzie.